Jesteśmy z powrotem i teraz kolejne pytanie związane z przeprowadzkami. Zacznijmy może od tych nieszczęsnych samochodów, które mamy przeprowadzić, bo dla mnie, tak jak ja osobiście, to mi się wydawało, że wsiadam w samochód, pakuję swój dobytek w ten samochód, jadę do Polski, zgłaszam, że auto zostaje w Polsce, wysyłam tutaj odpowiednie dokumenty, że zostało wyeksportowane auto. No ale wtedy wychodzi, że bym musiał w Polsce zapłacić cło, a jeżeli chodzi o mienie przesiedleńcze i włączyliśmy ten samochód w mienie przesiedleńcze, no to później byśmy mogli skorzystać z ulgi. Czy tak jest?
Tak, dokładnie. Tutaj, jeżeli chodzi o kwestię związaną, bo jest wielu Polaków, którzy się do nas zgłaszają, gdzie już mają fizycznie przewieziony ten samochód do Polski. Jest praktycznie, bo trzeba otworzyć tak zwaną listę przesiedleniową, czyli trzeba wpisać cały dobytek ogólnie na tą listę włącznie z samochodem, jak będziemy się przeprowadzać. I teraz, gdzie jest techniczny problem z tym samochodem? Jeżeli dokument tranzytowy nie otworzymy na terenie Wielkiej Brytanii, nie możemy go zamknąć ogólnie na terenie Polski. A zamknięcie dokumentu tranzytowego przy pomocy tego dokumentu możemy w ten sposób zarejestrować ogólnie samochód w urzędzie tak naprawdę. Czyli jeżeli nie otworzymy tego dokumentu, nie możemy go zamknąć, jeżeli go nie możemy zamknąć, nie będziemy mieli dokumentu tranzytowego, to wtedy nie możemy go zarejestrować. I tu jest ten techniczny problem. <laughs> Nie?
Aha,
Dlaczego ten samochód fizycznie, jak będzie w Polsce, nie będziemy mogli w późniejszym czasie zarejestrować.
rozumiem. Ale wtedy jakiś tam okres czasu możemy jeździć na blachach brytyjskich, ubezpieczenie czy MOT, dopóki jest ważne, to praktycznie trochę też nielegalnie, bo to jest ograniczenie od ubezpieczyciela.
To jest wszystko. Tak, wszystko zależy od ubezpieczyciela. Powinno się zgłaszać ogólnie na dłuższy czas wyjazdy. Nawet są specjalne takie karnety ogólnie, to się nazywa ATA karnety. Jeżeli się wyjeżdża na dłuższy okres, żeby można było używać, czy nawet naprawić samochód w Polsce i wrócić z powrotem. Więc to jest po prostu odpowiednia procedura. Nie? Ja wiem, że sporo, sporo osób wyjeżdża, ale na zasadach właśnie tego, że jedzie na wakacje czy na krótki okres, nie? Dlatego mogą przejechać przez granicę. Natomiast jakby deklarowali, że planują na stałe wyjechać, to przypuszczam, że taki samochód by był zatrzymany na granicy.
Aha. A teraz jeżeli chodzi, bo przedtem podałeś przykład, że warsztat samochodowy, który ma swój sprzęt, to musi zgłaszać jako firma tą odprawę, a teraz jako ja właściciel swojego dobytku, no bo coś tam uzbierałem przez te lata mieszkania tutaj i na przykład mam oprócz tego samochodu mam różnego rodzaju środki ruchome typu motor, typu na przykład przyczepa kempingowa, ewentualnie jakieś inne rzeczy. To te wszystkie rzeczy muszę zgłaszać również w deklaracji, tak? Przesiedleńczej, żeby później skorzystać z ulgi. Czy to jest w ogóle nieclone?
Tak, trzeba wpisać, przygotowuje się tak zwaną listę mienia przesiedleńczego, czyli wypisuje się w tym momencie, załóżmy, wszystkie rzeczy, które się chce przesiedlić i można zrobić też na tej zasadzie, że załóżmy, mamy czas na to 12 miesięcy, żeby sobie przewieźć wszystkie rzeczy. Odprawy możemy zrobić na każdy element, załóżmy w tym momencie bierzemy samochód, lodówkę i kilka innych rzeczy. To na tej liście skreślamy lodówka, samochód w tym momencie. Robimy odprawy tylko na te trzy rzeczy i resztę rzeczy możemy zostawić na następną odprawę celną, czyli jeżeli z powrotem wrócimy.
Rozumiem. To jeszcze jedno pytanie, może teraz tak to usystematyzujmy, że kolejne kroki, jakie musimy podjąć, to jest tak, przychodzimy do agencji i mówimy, przeprowadzamy się i wy mówicie tak, proszę bardzo, nie ma problemu, potrzebujemy twoją listę rzeczy, które przeprowadzasz ze sobą, zabierasz ze sobą. Do tego, to się nazywa chyba lista mienia, tak? Do tego,
Tak, lista przesiedleńcza, tak. <laughs> Lista mienia przesiedleńczego.
co jeszcze do tego jest potrzebne? Jakie dokumenty?
Potwierdzenie w tym momencie zakończenia pracy, bank statement, paszport, dowód osobisty, czyli dokumenty identyfikacyjne. I teraz jeszcze jedną rzecz chciałbym taką dodać, bo teraz w zależności od do którego urzędu będzie zamknięta odprawa celna, nieraz niektóre urzędy wymagają innych dokumentów. Są podstawowe dokumenty, które są potrzebne, takie jak na przykład P45, czyli zakończenie pracy, bank statement, potwierdzenie zameldowania na terenie Polski. Nieraz jeżeli ktoś nie posiada potwierdzenia zameldowania, to możemy zrobić oświadczenie, czyli podpisać na przykład umowę wynajmu. Tak naprawdę jest taka pełna lista, z miłą chęcią też w późniejszym czasie ci wyślę, bo nie chcę wchodzić w szczegóły. Ja najczęściej klientów pytam, żeby mi wysłali, co posiadają. A w późniejszym czasie, jeżeli nie posiadają jakichś dokumentów przez na przykład okres tygodnia, staram się ich nakierować, gdzie te dokumenty pozyskać, bo nie każdy będzie wszystko posiadał w rzeczywistości. Nie?
No tak, to prawda. Dobrze, my wrócimy za chwilę. Najpierw posłuchajmy muzyki, a po muzyce wrócimy do naszego gościa i zapytamy się, co jeszcze musimy mieć, bo okazuje się, że przeprowadzka nie jest niestety taką prostą przeprowadzką.